Dzień dobry, kochani. Jestem tu. Wujek Google każe mi jechać do mojego punktu Kędyk. Wszystko byłoby <laughs> dobrze, gdyby nie to, że most jest pod wodą. No, taka odważna to nie jestem. <laughs> Zobaczcie. Także nie przejeżdżam. No, ukończyłam obie pętle, no i teraz chyba zgłodniałam, ale zobaczcie sami, tyle mi przynieśli. Jakie to zjem. Będę szamać. Hejka! <laughs> Właśnie jestem na Wielkiej Pętli Bieszczadzkiej. No jest pięknie, normalnie. Zobaczcie. Stanęłam przed taką restauracją. Jest cudna. Hotel i restauracja. Za chwilę ruszam na małą pętlę. Pozdrawiam! E, trafiłam sobie na taki <laughs> sadek śliwkowy. Słuchajcie. Piękne śliweczki. Mm. Mm. Pyszne.
It's hard to be alive when you're not here. It's hard to be alright when you're not here. I feel the misery, I feel the jealousy, I feel everything I didn't want to feel. Oh, it's real. Oh, oh. Baby, come on now, let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it Let me know where you are before I lose it all. Oh, before I lose it all. I feel the misery, I feel the jealousy, I feel everything I didn't want to feel. Oh, it's real. Oh, oh. Baby, come on now. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Oh, before I lose it all.